Serdecznie witam Państwa na konferencji Urzędu Miasta Łodzi. Jest ona poświęcona stuleciu urodzin papieża Jana Pawła drugiego, który przypada osiemnastego maja. Proszę Państwa, my w Łodzi jesteśmy w tak szczęśliwej sytuacji, że mamy ogromną ilość miejsc upamiętniających papieża Jana Pawła drugiego. Są to pomniki figuralne, są to tablice pamiątkowe, jest to bardzo wiele kościołów, w których można znaleźć pamiątki związane z pontyfikatem Jana Pawła drugiego, z jego wizytą w naszym mieście i szeroką działalnością. Dlatego chcielibyśmy zachęcić mieszkańców, aby poznali te miejsca właśnie z okazji tego stulecia, aby nie oddalając się zbytnio od swojego domu, czyli w sposób bezpieczny, również uczcili papieża Jana Pawła drugiego, jako że prawie w każdej dzielnicy, w każdej dzielnicy i prawie na każdym osiedlu znaleźć można jakieś miejsce upamiętniające. Takich miejsc znaleźliśmy dziewiętnaście, tych, które są ogólnie dostępne, tak gdzie, że można tam przyjść, złożyć kwiaty, cicho oddać się modlitwie i refleksji. Opracowaliśmy specjalną mapkę, na którym nanieśliśmy, na której nanieśliśmy wszystkie tego typu miejsca. Niektóre są bardziej znane, niektóre mniej. Będą wszystkie dostępne w internecie na specjalnej stronie internetowej w w w kropka lodz kropka p l Jan Paweł drugi. Na stronie internetowej Miasta Łodzi serdecznie zapraszamy Państwa do poznawania tych miejsc oraz do oddania czci papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu w dniu osiemnastego maja.
Archidiecezja Łódzka włącza się w obchody stulecia urodzin Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Z tej okazji będzie, będą miały miejsce różne inicjatywy. Z uwagi na COVID dziewiętnaście i niemożność fizycznego udziału w tych uroczystościach, będzie można uczestniczyć w nich w sposób zdalny poprzez transmisje internetowe. I tak, jeżeli chodzi o młodzież i dzieci, dla nich zostaną przygotowane specjalne lekcje katechezy, które poprowadzą katecheci, siostry zakonne i księża. Uczniowie szkół, zespołu szkół katolickich imieniem... Dobrze. Uczniowie szkół imienia Jana Pawła drugiego, która znajduje się na Teofilowie, wezmą udział w konkursie rozpisanym dla nich. Jest to multimedialna prezentacja, która mówi o Janie Pawle drugim jako patronie szkoły. Ta prezentacja będzie później ogólnodostępna także w internecie. Natomiast główne uroczystości urodzin stulecia urodzin Jana Pawła drugiego będą miały miejsce w łódzkiej katedrze w najbliższy poniedziałek, osiemnastego maja o godzinie osiemnastej. Mszy świętej przewodniczyć będzie ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś. W czasie mszy świętej wystąpią Soliści Teatru Wielkiego, którzy po mszy świętej będą mieli mały koncert. Po koncercie wszyscy przejdziemy pod pomnik Jana Pawła drugiego i tam wspólnie odśpiewamy barkę. Stulecie urodzin Jana Pawła drugiego będzie takim preludium także do kolejnej rocznicy urodzin, kolejnej rocznicy pobytu Ojca Świętego w naszym mieście, która przypada trzynastego czerwca. W tym roku będzie miała ona zupełnie inny charakter, ponieważ będzie rozłożona na dwa dni. dwunastego czerwca w łódzkiej katedrze w południe odbędzie się msza święta. Będą na niej obecni przedstawiciele wszystkich dekanatów, a więc możemy powiedzieć śmiało całej archidiecezji. I wieczorem tego dnia rozpocznie się tak zwana doba eucharystyczna. Przez całą dobę, od dwudziestej pierwszej dwunastego czerwca do dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem trzynastego czerwca we wszystkich parafiach, kościołach rektoralnych archidiecezji łódzkiej będzie miała miejsce adoracja Najświętszego Sakramentu. Wiemy dobrze, że w naszym mieście na Lublinku odbyła się msza święta, w czasie której Ojciec Święty udzielił dużej grupie dzieci pierwszej Komunii Świętej. Zwracając uwagę na Eucharystię, przez całą dobę każdy będzie mógł przyjść do jednej ze świątyń w naszym mieście, w naszej archidiecezji, by tam oddać cześć Najświętszemu Sakramentowi, Chrystusowi utajonemu w Najświętszym Sakramencie, na którego zwrócił uwagę właśnie Ojciec Święty. Jest to skarb Kościoła, który przechowywany jest we wszystkich świątyniach, którego zabieramy w Komunii Świętej w sobie do swoich domów. Serdecznie zapraszamy do udziału w stuleciu obchodów urodzin Jana Pawła drugiego, ale także o włączenie się w tą dobę eucharystyczną na terenie całej archidiecezji łódzkiej.